Kawoszka wypita, zaraz Wam pokażę, jak wygląda mój ogródek w czerwcu. No a tak w ogóle to dzień dobry. Czego brakowało w moim ogródku, to zwykły cząber i cząber górski. No i za chwileczkę posadzę je w odpowiednim miejscu. Już jak widzicie, fasolka zaczyna mi bujnie rosnąć. Tak samo buraki, bardzo dużo mają liści. Tymianek już sobie tak urósł elegancko, ale obok popatrzcie na cebulę, która wystartowała. No i jak widzicie, obok tutaj w donicy mam krzaczek jeden cukinii. Tutaj jak widzicie znowu cebula, marchewka i obok drugi krzaczek cukinii. I moja słynna sowa. No i oczywiście pokażę Wam, że na liściach jeszcze mam ten proszek, który Wam reklamowałam, na mszyce i tak dalej. O tutaj jak widzicie posypałam tym proszkiem liście, ale padał deszcz, więc go zmyło. No i po prostu jak widzicie mszyc już nie ma. I przed chwileczką posypałam tym środkiem ziemię, żeby Wam właśnie pokazać, że nie stulam, że nie kituję. Naprawdę używam tej ziemi okrzemkowej, ona naprawdę działa. Jak możecie zauważyć, już tutaj pokazuje się pierwsza młoda cukinia. Oprócz tego w doniczce na balkonie uprawiam czosnek. Da się? Da. Dodatkowo czosnek znalazł miejsce pomiędzy aksamitką a pomidorami. No i jak widzicie, aksamitki też już ładnie rosną. Chwilę temu pokazywałam Wam, jak sadziłam chrzan, no i mam już pierwsze liście do ogórasów. I proszę bardzo, szpinak, który muszę szybciutko zerwać, bo pojawiają się kwiatki. Oregano, wiadomo, będzie dużo pizzy. <laughs> W tej donicy rośnie sobie majeranek, a obok w donicy rośnie papryczka jalapeno. A tutaj, jak widzicie, pod kolejną osłoną uprawiam koperek. Już jest dosyć duży, czekam aż urośnie, żeby mieć do ogórków, ale i tak czy siak trochę go utnę do obiadu. No i oczywiście nie może zabraknąć ogórków, które dopiero odsłoniłam, bo przez wiele dni poranki były dosyć chłodne i jak widzicie na tych ym, początkowych liściach troszeczkę mi zmarzły, ale jakoś dają sobie radę. Już jest dosyć ciepło, ogórasy wystawione na słońce, niech się opalają. Pomidorki koktajlowe też dostały trochę w tyłek i trochę się bałam, że będę musiała je wyrzucić. Popatrzcie tutaj na tym liściu. To jest właśnie poparzenie słoneczne, bo były ta, było tak, raz było gorąco, raz było zimno i ten pomidor wariował. No i myślałam, że pójdzie w kubeł, ale jakoś odbił, jest ok. No i oczywiście mięta jabłkowa, którą Wam już też polecałam w szorcie. Przepyszna jest, kupujcie tą miętę, bo po prostu napój z tej mięty jest cudo, miód malina.
A jak się ma mięta czekoladowa? O właśnie tak. No i tą miętę możecie spokojnie używać na przykład do różnych deserów.
No i jeszcze w donicy mam miętę pieprzową, której nie pokazywałam. Napiszcie, co Wy macie w ogródkach, bardzo jestem ciekawa. A ja się z Wami żegnam, życzę Wam cudownego dnia. Do usłyszenia, pa!